Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Wczoraj mogliśmy przejrzeć wynik finansowy za rok 2024 ekipy Bournemouth i dziś chciałbym Wam przybliżyć temat, dlaczego według mnie ta drużyna będzie tą, która pozwoli nam w najbliższej przyszłości poznać kierunek, w którym będzie podążała cała Premier League. Bo w tych ciekawych czasach limitów finansowego fair play i potężnego zastrzyku gotówki dla wszystkich klubów w najwyższej klasie rozgrywkowej w Anglii, to właśnie strategia średnich i mniejszych klubów będzie odbijała się szerokim echem na każdym aspekcie tej właśnie ligi. Na początku szybko wyciągnijmy najważniejsze dane ze wspomnianego raportu i dowiemy się, że Wisienki wygenerowały przychód na poziomie 170 milionów funtów, co plasuje ich na 16. miejscu w lidze, ale do 10. brakuje im niespełna 15 milionów. Co prawda klub wygenerował stratę przed opodatkowaniem na poziomie 66 milionów, ale jest to rzecz przez przepisy dopuszczalna i będąca w pełni w normie. A do tego we wspomnianym raporcie nie ma jeszcze uwzględnionego przychodu z transferu Solanki do Spurs. Całkowity koszt ich składu obecnie wynosi 382 miliony funtów, a patrząc na fakt, iż są pewni utrzymania w lidze, a celują oni w górną połowę tabeli, to mogą już zacząć powoli planować swoją strategię na przyszłość. Całkowity roczny koszt amortyzacji składu to lekko ponad 60 milionów funtów, co patrząc na wartość tej kadry i ogólną pozycję klubu w Premier League nie jest kwotą wygórowaną, a wręcz stosunkowo niską. I tu właśnie dochodzimy do clou tematu, bo zespół ten posiada w swoim składzie kilka bardzo mocnych, wyróżniających się indywidualności, do tego są to gracze bardzo młodzi i będą oni przykuwali uwagę dużo bardziej renomowanych marek. Jeśli liga miałaby funkcjonować według zasad, które przez lata klarowały się w gabinetach klubów, to zespoły znacznie zamożniejsze, posiadające zaplecze finansowe o dużo większej skali niż te z południa Anglii, powinny bez problemu móc wykupić zawodników drużyny środka tabeli i dopiero aspirujących, ale teraz właśnie nadejdzie prawdziwy test dla tego rozwiązania, bo w swojej sytuacji finansowej Wisienki wcale nie muszą sprzedawać, żeby dobrze prosperować, ale żeby zostawić obecny skład, musieliby oni podjąć także znaczne ryzyko, podpisując dużo wyższe kontrakty ze swoimi gwiazdorami i mieć wizję, która skusiłaby ich do pozostania. A może to nie być takie proste, bo mówimy tu o kluczowych nazwiskach, takich jak DeanHuijsen, posiadający obywatelstwa Hiszpanii i Holandii, młody środkowy obrońca, który w tym roku skończy dopiero 20 lat i przebojem wdarł się do ligi.
I chociaż Bournemouth zapłaciło za niego lekko ponad 12,5 miliona funtów, to po tym sezonie mogą liczyć na kwotę bardziej zbliżoną do milionów 50, bo podobno na tyle opiewa klauzula jego wykupu, a w grze, jak podają media, jest Liverpool, Real Madryt i chociażby Chelsea, więc na brak ofert raczej nie będzie on narzekać, a nawet Justin Kluivert ostatnio wypowiedział się, że spodziewa się tego transferu w nadchodzące lato. Podobne oczekiwania może mieć jego partner z defensywy IllyaZabarnyi, bo zakupiony w 2023 roku z Dynama Kijów Ukrainiec za kwotę prawie 19 milionów, po tym sezonie będzie musiał wygenerować dla klubu jedynie 13, żeby być księgowym zyskiem, a spodziewać się można ofert w wysokości zbliżonej do poprzednika, czyli 40 lub 50 milionów, bo podobno tyle były już w stanie zapłacić kluby w zimowym okienku transferowym. A chociaż sam Ilya podpisał nowy kontrakt, to trudno oprzeć się wrażeniu, że może to być zbyt gorące nazwisko na rynku, żeby ochronić się przed zakusami innych zespołów. Jakby tego było mało, kolejka zapewne ustawi się po Milosa Kerkeza. Węgier jest jedną z rewelacji tego sezonu, a do tego po 2 latach na stadionie Vitality wydaje się, że powoli zaczyna wystawać ponad ten klub i znów można liczyć na ofertę, która na pewno przebije 40 milionów funtów. Do trio młodych obrońców należy dodać skrzydłowych, czyli Dango Ouattarę, który w samej lidze strzelił 7 goli i także zakupiony został w roku 2023, tak samo jak Semenyo, którego dorobek strzelecki jest ten sam i chociaż jest delikatnie starszy od kolegów, bo ma 25 lat, to jednak chętnych na jego usługi na pewno nie zabraknie. Można było też dołożyć tutaj rok starszego Kluiverta, który rozgrywa sezon życia, ale póki co sam stara się on odgonić myśli o transferze i możliwe, że będzie chciał być twarzą tego projektu. Mamy także Evanilsona, który przyszedł przed tym sezonem, ale już za większe pieniądze, bo ponad 30 milionów i chociaż on też nie zawodzi, to tutaj pewnie Bournemouth łatwiej będzie go przekonać o pozostaniu na swoim stadionie ciutkę dłużej. Jak sami widzicie, możemy się spodziewać, że gabinety Bournemouth muszą przygotować się na odparcie zmasowanych ataków podczas lata i podjęcie bardzo ważnej decyzji, która jest tematem odcinka. Czy być zapleczem dla wielkich i spieniężyć sukces swojej siatki skautów oraz zespołu i zarobić największe pieniądze w historii klubu. I mówimy tu o przychodzie w skali jednego okienka, który opiewałby na kwotę ponad rocznych przychodów całego przedsiębiorstwa.
Takie pieniądze pozwoliłyby klubowi zabezpieczyć swoją pozycję w Premier League i mocno zwiększyć swoje możliwości, jeśli chodzi o walkę o utrzymanie w przyszłych latach. Bo na obecnym poziomie rozwoju Bournemouth spadek jest czymś, co najbardziej zagrażałoby rozwojowi całego projektu i warto takie ryzyko kompletnie zminimalizować. Ale Bournemouth ma też drugą opcję i może rzucić rękawice największym i uznać, że skoro piłkarze mają długie kontrakty, to wcale nie są na musie, żeby sprzedawać i ewentualnie mogą pochylić się jedynie nad transakcjami zawodników z klauzulą w kontrakcie. Byłby to jasny sygnał, że nie chcą oni żadnego resetu w budowaniu swojego zespołu i będą mieli zamiar się wzmacniać, aby walczyć o trochę wyższe cele niż tylko utrzymanie i sporadyczne wyskoki w górną połowę tabeli. Oprócz jasnej wizji przyszłości, takie rozwiązanie wymagałoby potężnych nakładów pieniężnych, nie tylko żeby przekonać zawodników, którzy zostaną, że to się im opłaci, ale żeby wzmocnić zespół wokół tych jednostek. Do tego podejmujesz ryzyko, że wartość niektórych graczy może spadać, albo może dojść do jakichś urazów czy przewlekłych kontuzji i wtedy nie uda się już ich spieniężyć na tym samym poziomie co obecnie. I tu dochodzi kwestia szkoleniowca, czyli Andoni Iraola, który całym tym pojazdem kieruje, a jego kontrakt jest jedynie do 2026 roku i na pewno na rynku pojawi się zespół chcący ściągnąć go do siebie. Dużo kiedyś mówiło się o United, ale Czerwone Diabły poszły w innym kierunku i teraz chociaż wydaje się, że akurat w Premier League większość Big Six ma obsadzoną pozycję menadżera, to nadal w wielu notatnikach Hiszpan będzie na pierwszej pozycji do zastąpienia ewentualnych zwolnionych, więc tutaj Bournemouth też musi myśleć szybko, czy obsypać go górą pieniędzy i wizją budowania czegoś oraz przedłużyć kontrakt, czy szukać innego rozwiązania, o które łatwo wcale może nie być. Jestem niezmiernie ciekawy, jak ten okres sukcesu i urodzaju tak wielu utalentowanych piłkarzy z dobrze trafionych transferów wykorzysta ten klub. Jest to według mnie jeden z ciekawszych przypadków do obserwowania w najbliższych miesiącach i z pewników można założyć jedno, że chociaż będzie to potwornie zajęty okres dla dyrektorów klubu, to ich księgowość już teraz może się spodziewać rekordowych sum na kontach Bournemouth, czy to przychodzących, czy wychodzących. A ja dziękuję Wam za dzisiaj, za Wasz czas i wysłuchanie. Zapraszam do zostawienia subskrypcji bądź kciuka w górę. Dziękuję i miłego dnia.